Reprezentacja Polski zagrała zgodnie z planem i zrealizowała swój cel. Wywieźliśmy z Rotterdamu jeden punkt, zremisowaliśmy 1-1 z Holandią. Przepiękną bramkę zdobył Matty Cash i to był udany debiut trenera Jana Urbana i udany debiut Przemysława Wiśniewskiego. Jak zagraliśmy z Holandią? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym materiale. Od razu mówię, mi ten mecz naprawdę się podobał. Oczywiście w wykonaniu reprezentacji Polski, to znaczy reprezentacja Polski miała wreszcie określony plan na ten mecz, bo widać było, że biało-czerwoni chcą przede wszystkim ukuć rywala po kontrze, że biało-czerwoni chcą przede wszystkim nisko bronić, skutecznie się bronić, nie doprowadzić do jakiegoś festiwalu bramek reprezentacji Holandii. Zdawaliśmy sobie sprawę bardzo dobrze z tego, że Holendrzy będą w tym meczu przeważać. No i przeważali. 69% posiadania piłki do 31. Ta statystyka jest brutalna, ale koniec końców na tablicy wyników 1-1, więc rezultat jest pozytywny, a przed tym meczem mało kto mógł założyć, że zdobędziemy jakikolwiek punkt. Nie ukrywam, że po tym meczu panuje we mnie dosyć spory optymizm i szczerze mówiąc ten mecz napawa mnie optymizmem na przyszłość, ale wszyscy powinniśmy sobie ten optymizm po tym spotkaniu w Rotterdamie mimo wszystko dawkować. To znaczy weźmy pod uwagę to, że w przypadku porażki jednak reprezentacji Polski w tym meczu na pewno pojawiałyby się takie głosy, że to jeszcze nie jest do końca kadra trenera Jana Urbana, że właściwie w tej drużynie nie było widać jeszcze ręki trenera Jana Urbana, że to dla 63-letniego szkoleniowca jest kompletnie nowy zespół, że miał z nim tylko kilka dni, tylko kilka treningów, więc w przypadku tego bądź co bądź dosyć korzystnego wyniku także zachowajmy pewne standardy i pewne fakty. Trener Jan Urban miał plan indywidualnie na ten mecz. To spotkanie absolutnie moim zdaniem nie wytycza jakiegokolwiek kierunku, w którym uda się ta reprezentacja pod wodzą trenera Jana Urbana. Na pewno można zauważyć to, że trener Jan Urban był bardzo aktywny przy linii, to się może podobać. Zmiany koniec końców także wyszły mu na plus, bo i Bartosz Kapustka, Paweł Wszołek miał swoje pojedyncze błędy, ale Kamil Grosicki wprowadził akurat troszkę tego polotu, tej świeżości do reprezentacji Polski i dzieje się coś, co szczerze mówiąc przewidywałem. To znaczy nie to, że Kamil Grosicki wróci do tej reprezentacji, ale choć pod takim kątem wizerunkowym, pod kątem takiego zejścia ze sceny w ładnym stylu, nie pasuje mi totalnie ten obrazek, że Kamil Grosicki po pożegnaniu ląduje na kolejnym zgrupowaniu i znowu gra w reprezentacji Polski, ale sportowo Kamil Grosicki jest piłkarzem chyba nadal najbardziej zaangażowanym i piłkarzem, który w krótkim dystansie, na dystansie, nie wiem, 10-15 minut, na więcej go w tym momencie moim zdaniem nie stać, potrafi wnieść najwięcej chyba do tej reprezentacji i pokazał to tym swoim wejściem na boisko w drugiej połowie.
Oczywiście nie można też popaść w jakiś hura optymizm, bo to jest, ktoś powie, koniec końców tylko remis. To nie jest tylko remis, ten punkt trzeba szanować, powiem więcej, no przed tym meczem przyjąłbym taki rezultat z pocałowaniem ręki. Natomiast może nie wygraliśmy z Holandią pierwszy raz od 46 lat i to ponad 46 lat, ale zremisowaliśmy i zdobyliśmy cenny punkt, bo przed tym zgrupowaniem można było tak naprawdę wliczać w koszta porażkę z Holandią, a tej porażki nie ma. Jest remis, jest jakikolwiek pozytywny, powiedzmy, bodziec, no bo ta przepiękna bramka Matiego Casha, natomiast szczerze mówiąc reprezentacja Polski mnie pozytywnie zaskoczyła. Ten moment, kiedy w czerwcu były te wszystkie afery, w dodatku porażka z Finlandią, to był taki moment, gdzie ja naprawdę często łudziłem się co do reprezentacji Polski, łudziłem się. Niby to była wiara, ale faktycznie wychodziło, że tylko i wyłącznie to była łuda. Zwątpiłem. Zwątpiłem naprawdę w reprezentację Polski. Powiem wam, przy tym meczu z Holandią miałem takie przeczucie, gdzieś to miałem z tyłu głowy, że dobra, zaraz jakiś Gakpo czy Depay, pach, jest 2-0, jest po nas tak naprawdę, jest koniec i przegrywamy ten mecz. A tu nie. A tu zaskoczenie, szok wręcz dla mnie, ponieważ zremisowaliśmy i naprawdę bardzo dobrze zrealizowaliśmy plan trenera Jana Urbana na to spotkanie. Piłkarze zrobili to fenomenalnie i biało-czerwonym za to należy się pochwała, bo to nie był jakiś wybitny mecz reprezentacji Polski. No nie wiem, nie będzie tego pewnie w kronikach zapisanego jak największą czcionką. Natomiast to jest koniec końców mecz, w którym udało się zagrać zgodnie z planem, udało się wywieźć jakikolwiek punkt z terenu naprawdę bardzo poważnego rywala, no jednego z najlepszych w Europie, przynajmniej pod kątem takiego budowania ataku pozycyjnego, gry na małej przestrzeni, takiego szybkiego rozgrywania piłki. Holandia jest w absolutnej topce i przecież był taki mecz niegdyś jeszcze na Stadionie Narodowym, kiedy Holandia tym rozgrywaniem piłki, tymi krótkimi, szybkimi podaniami nas tak bardzo zjadła, że w porównaniu do tego czwartkowego meczu to jest niebo a ziemia. Oczywiście jeżeli chodzi o czwartek mamy niebo, a jeżeli chodzi o tamten wspomniany wcześniej mecz, to jest ziemia. I reprezentacja Polski naprawdę w tym meczu mogła się podobać. Ktoś powie, że w tym remisie było bardzo dużo szczęścia. Owszem, było, ale z drugiej strony mam takie coś, takie poczucie, że jednak nie ma co czasem uzasadniać wszystkiego fartem, bądź pechem, brakiem szczęścia, bądź ogromnym szczęściem i koniec końców udało nam się zremisować, a naprawdę fajnych interwencji naszych obrońców w tym meczu było bardzo dużo, ponieważ kiedy Holendrzy byli już wyżej, to często tę piłkę skutecznie odbieraliśmy. Troszkę mi brakowało pressingu, ale z drugiej strony rozumiem, że trener Jan Urban nie chciał się nadziać na potencjalne konsekwencje nieudanego pressingu, źle założonego pressingu, a właściwie w tych momentach, kiedy już próbowaliśmy podejść wyżej na połowę Holandii, to Holendrzy nas bardzo dobrze omijali ten pressing, wychodzili spod tego pressingu, są w tym naprawdę fenomenalni. Zatem rozumiem, że koniec końców tego pressingu nie było, ale uważam, że jednak w końcówce meczu, gdzieś na kilkanaście minut przed końcem, kiedy przegrywamy, Fajnie by było zobaczyć reprezentację Polski, która gra tak bardzo agresywnie. Natomiast na plus z tego meczu zdecydowanie Przemysław Wiśniewski. Mimo że Matty Cash zdobył bramkę, mimo że nie zagrał jakoś źle, chociaż też miał kilka błędów i czasem brakowało go w obronie, to właśnie tę lukę łatał Przemysław Wiśniewski. Jestem tak bardzo zaskoczony tak dobrą postawą Wiśniewskiego, że aż nie macie pojęcia. To był fenomenalny mecz w jego wykonaniu i to przejawia się również w liczbach. 93% celności podań na 4 długie piłki, 3 celne na 7 pojedynków, aż 5 wygranych i w dodatku 1 zablokowany strzał. Te liczby naprawdę są bardzo dobre. Jak na debiutanta w reprezentacji Polski, który okej, był już pewnie przymierzany gdzieś do kadry, ale tylko przymierzany, dostaje szansę od pierwszej minuty w starciu z Holandią, na stadionie w Rotterdamie, bardzo dużo kibiców i nie było widać kompletnie stresu. Wyglądało to jak każdy normalny mecz dla Przemysława Wiśniewskiego. On nie grał na zszytych nogach, tak mówiąc wprost. On nie był elektryczny, on potrafił tę piłkę rozegrać. Taką akcją, którą mi najbardziej zaimponował, to kiedy raz odebrał tę piłkę spod nóg, zdaje się Gakpo, tak wzorowo, czyściutko przejął piłkę, ruszył z dużą prędkością, wprowadził piłkę na połowę rywala, rozpoczął gdzieś nasz atak. No takich obrońców my w ostatnich latach nie mieliśmy w ogóle, którzy by mieli dobre wyprowadzenie piłki. Zdarzali się tacy, co mieli dobre, dłuższe podania, ale nie kojarzę takiego, który by tak dobrze wyprowadzał piłki. I Przemysław Wiśniewski w tym aspekcie gry sprawdził się fenomenalnie. A szczerze mówiąc, przed meczem chciałem, aby obok Jana Bednarka zagrał Jan Ziółkowski, ale po tym meczu stwierdzam, że nie. Trzeba w niedzielę dać po raz kolejny szansę od pierwszej minuty Przemysławowi Wiśniewskiemu, o ile oczywiście będzie zdrowy, bo zdaje się, że tam zszedł z jakimś pomniejszym urazem, gdzieś miał taki moment, kiedy opuścił plac gry. Natomiast jeżeli chodzi o reprezentację Polski, był też jeszcze jeden taki dosyć stały schemat. Widać, że coś tam trener Jan Urban zdołał wypracować z zawodnikami, mianowicie Bartosz Slisz, który bardzo często opuszczał pozycję szóstki. To był teoretycznie piłkarz, który miał być łącznikiem między obroną a linią pomocy, ale w tym meczu właściwie przez to, jak ta gra była zbita na dosyć niedługiej długości boiska, Bartosz Slisz bardzo często miał te skoki pressingowe, podchodził wysoko, dawał taki sygnał, aby troszeczkę agresywniej podejść do Holendrów i generalnie bardzo często był w różnych innych obszarach boiska, czyścił co się dało i naprawdę Bartosz Slisz mógł się podobać. To był dosyć przezroczysty występ jak na setny mecz w reprezentacji Piotra Zielińskiego, podobnie jak Sebastiana Szymańskiego. Trzeba przyznać, że oni moim zdaniem jednak mimo wszystko zawiedli. Fenomenalną zmianę dał z kolei Karol Świderski, a po raz kolejny nie najlepiej zagrał Robert Lewandowski, to znaczy cofał się niby do rozegrania, gdzieś pomagał, ale koniec końców No nie był to najbardziej aktywny Robert Lewandowski. No faktem jest to, że faktycznie ta nasza gra w ataku, zaczęliśmy mieć napastnika od momentu, kiedy zszedł z boiska Robert Lewandowski. Moim zdaniem przynajmniej tak było. Świderski walczył w pressingu przez te 30 minut dużo więcej niż Robert Lewandowski przez te 60 wcześniejszych, więc naprawdę Karol Świderski mógł się podobać. No i też bardzo dobre zgranie piłki przed pole karne przy akcji bramkowej, w której uczestniczył też Kamil Grosicki. On oczywiście na plus. Czy na plus Skorupski? Czy na plus nasza cała defensywa? No nie. Ta bramka Denzela Dumfriesa nie ma prawa mieć miejsca, to nie ma prawa się powtórzyć. Nie może być tak, że jest rzut rożny i wbiegający na bliższy słupek, gdzie widać, że ta piłka leci troszkę wyżej, Virgil van Dijk ma w okolicy siebie czterech kryjących go zawodników. Jak zobaczyłem to na powtórce, to mnie to, nie ukrywam, zirytowało. Czterech kryjących jednego zawodnika, a na zamknięciu akcji, gdzie wiecie, gdyby ktoś nam wbiegł ze światła bramki sprzed pola karnego, uderzył, trafił, okej, nie trzeba kryć każdej strefy, jasne, tam byłby pewnie jakiś błąd w kryciu, ale to nie jest taka wiedza podstawowa, powiedzmy. No ale to, żeby ktoś krył na zamknięciu stałego fragmentu gry, to to jest absolutna podstawa. No my tego nie zrobiliśmy i tak straciliśmy bramkę, więc tego na pewno szkoda, no ale tu nie ma co winić trenera Urbana, można co najwyżej zastanowić się nad tym, kto powinien kryć Dumfriesa. Z drugiej strony zastanawiam się, czy gdyby tam nie krył Zalewski, to właściwie nie skończyłoby się tak samo, bo akurat w tych pojedynkach w defensywie no Zalewski z Dumfriesem przegrywał. Przy tej bramce też słabe zachowanie Łukasza Skorupskiego, który nie był w stanie tej piłki trafić, właściwie do niej troszkę nie wyskoczył, a zszedł ze światła bramki, umożliwił zdobycie tego gola, tej bramki Dumfriesowi. Natomiast koniec końców naprawdę to był dobry występ reprezentacji Polski. Czekam na mecz z Finlandią z wypiekami na twarzy. Naprawdę czekam na kadrę trenera Urbana. Wydaje mi się, że to może być fajny czas. To zachowanie przy linii mnie jednak troszeczkę może nie oczarowało, ale mi zaimponowało. Bo nie spodziewałem się, że trener Jan Urban będzie tak przekonany. Widać, że to jest człowiek naprawdę doświadczony i to się może podobać. No a z trenerem Koemanem wcześniej rywalizował 10 razy jeszcze jako piłkarze. Spotkali się w La Liga, gdy trener Urban grał w Osasunie, gdy trener obecnie Koeman grał w Barcelonie. No i wtedy trener Jan Urban w 10 meczach ani razu nie wygrał, tylko 4 razy zremisował i odniósł, a właściwie poniósł 6 porażek. Zatem teraz co prawda nie ma pierwszego zwycięstwa, Polska nie wygrała pierwszy raz od 46 lat, ale pokazała się z naprawdę dobrej strony. Co wy sądzicie na temat tego meczu? Zapraszam do zostawienia komentarza, dawajcie znać, chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!